Bo w końcu my jesteśmy stworzeni <laughs> pod, do bycia na scenie i właściwie ta adrenalina nam jest zawsze potrzebna, ona nas trzyma przy życiu, ona, ona sprawia, że, że się wszystko człowiekowi chce, że się w miarę dobrze wygląda.
Do bycia na scenie. Mm. Mhm.
<laughs>
Ależ a propos tego wyglądu, jestem w szoku, jak ty dobrze wyglądasz. Po prostu w ogóle się nie zmieniasz. Tyle lat się znamy i nie widziałyśmy się jakiś czas.
Ojej. No, fakt.
Właśnie nie było ciebie tyle lat. Pięknie wyglądasz i może powiesz, co, co się, jak ty to osiągasz, że, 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 że taki dziewczęcy wygląd zachowujesz cały czas.
No ale przecież sama wiesz, co to jest. To jest właśnie scena, to jest to, co robisz.
Mhm.
Ja zawsze twierdziłam, że y, robić trzeba to, co jest twoim, y, co w ogóle sprawia ci niesamowitą radość, co cię nakręca, co cię napędza.
Mhm.
Niech to będzie nawet y, zamiatanie ulicy, ale kochasz to i oddajesz się cała temu, co robisz.
Mhm. Tak.
Y, Dla mnie to jest... Y,
Można się zakochać w sprzątaniu ulicy, ponieważ y, jak się posprząta ulicę, to ulica jest posprzątana i to jest wielki rezultat, <laughs> prawda?
no, ja mam koleżankę.
Od razu.
Ja mam koleżankę, która kocha właśnie sprzątać w domu. No i ona, mimo że skończyła Politechnikę i to jeszcze w dodatku taki wydział, że o uff, marzenie, to ona jednak ma takich parę pań, do których chodzi sprzątać i ona to lubi.
Mhm. Mhm.
No, no.
A ja też lubię sprzątać, także ją rozumiem.
Tak?
Tak.
Ja nie. <laughs>
Ale słuchaj,